Hejka widzowie, fajnie, że jesteście.
My w tym odcinku co robimy? Rutynę taką u Andrusi, jak jesteśmy, tak? Musieliśmy zabrać ze sobą Lunkę, prawda?
No.
Bo będziemy cały dzień u Andrusi. Tutaj macie plecaczek, prawda? Z tabletami jakimiś. Zobaczymy, co tam będziemy robić. Tu Milenka sobie jeszcze... Marcysia, chodź, tu Milenka sobie wzięła jeszcze hobby horsa swojego. Luna, wracaj! Luna to już chce się zobaczyć z Dorą, bo Andrusia ma też psa. No, to lecimy?
Tak!
Zamykamy bagażnik. I co? I lecimy. Zobaczymy, czy Andrusia jeszcze śpi. Mamy godzinkę dziewiątą.
Tak.
Zgadza się, Marcysiu?
Tak.
Tędy idziesz? Przejdziesz tędy? Ty też tędy się ciśniesz? No to ja też tędy przechodzę. No to lecimy. O, Luna już jest w klatce. Andrusia na szczęście mieszka na dole, na parterze, nie Milenka?
Tak.
Oj, o, nadepłam cię niechcący. Dzień dobry. Pukaj.
Mieszka.
Ale jest hałas. O, siema. Dora! Dora! Oj, jesteśmy już u Andzi. Andzia już sobie tutaj w coś gra. Ja już widzę tutaj pada. Andrusia gra na telewizorze w Robloxa. O, Milenka już sobie też tutaj szykuje tablet. To wy teraz będziecie grać, czy idziemy na podwórko?
Gra mam piętnaście procent.
O piętnaście procent masz, no mama ci nie ładowała. Ty sobie też nie ładowałaś. No ja nie mogę wszystkiego robić za ciebie, co? Idziemy na podwórko, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. No cześć, no ja wiem, ty się cieszysz, Dora. Jaka ty jesteś piękna, no taka piękna jesteś. Lunka, chodź, ściągniemy ci smyczkę. Chodź, ściągniemy smyczkę. Chodź.
Nie, nie, nie biegnij, zielona wygrywa!
Zobaczcie, jakie tutaj są emocje teraz. Teraz są emocje Robloxa. A jak ta gra się nazywa w Robloxie?
Nie wiem.
Nie wiesz? To nie jest to dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, co gracie teraz?
Nie.
Nie.
Nie. Okej, a wy widzowie dajcie...
dziewięć nocy wygląda inaczej.
dziewięćdziesiąt... Aha, inaczej wygląda. A wy widzowie dajcie nam znać, w jaką wy lubicie grać najbardziej grę. Zobaczcie, te psy się teraz będą tak cały czas bawiły ze sobą.
Ja najbardziej lubię grać w Brookhaven dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, bo ja ostatnio przeżyłam czterdzieści dni.
To która cześć?
czterdzieści dni?
No!
Nie zabili cię?
Nie.
A ty w co lubisz najbardziej grać?
dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, Brookhaven.
I w to jeszcze lubię grać.
W to, ale nie wiedzą, jak się to nazywa. Może wy widzowie będziecie wiedzieć, jak to się nazywa.
Napiszcie w społeczności, jak chcecie.
No, napiszcie nam, napiszcie. A ty w co lubisz grać w Robloxa? Bo ty też już zaczęłaś w coś tam grać. Widziałam.
W Bruk.
W Brookhaven, w Minecrafta i...
I chyba tyle, co na razie grasz, co?
I jeszcze...
Co jeszcze gra Marcysia nasza? O, mi się wydaje, że chyba tyle tylko. A te psy, zobaczcie, dalej głupieją.
Nie, nie! Nie tyle jeszcze gra, lubię grać w Brookhaven.
No to to już mówiłyśmy, no to super. Obowiązki wzywają, trzeba było wyjść z pieskami, a teraz idziemy zobaczyć na balkon. Andrusia ma na dole balkon. Ej, nie ciągcie! Luna, Dora, chodźcie. Zobaczcie, idziemy zobaczyć na balkon. Dziewczyny! Hello! O, jaka mina, Milenka! A co robi Marcysia? Zawołaj Marcysię. O, Marcysia jest taka malutka tu. Zobaczcie, cześć!
Cześć!
No, zaraz przyjdę do domu, dobra?
Okej.
Chodźcie, idziemy dalej. Psiaki pobiegają i będziemy szły na pewno gdzieś na dwór. Andrusia nam tu place zabaw jakieś pokaże. Chodźcie, bo idziemy teraz na podwórko, tylko musimy sobie wziąć coś do picia, bo jest bardzo ciepło.
A to jest miętowa?
E, to jest zielona, czyli jakby zielona herbata, tak?
No to ja biorę to.
Lipton. Ty co bierzesz? Tymbarka małego czy większego sobie bierzesz? Chociaż może nie, wiecie co, bo my tego nie uniesiemy.
Większego.
Cysiulcia, jeszcze Cysiulcia sobie musi wybrać coś do picia. Tutaj są, a jak nie, to Cysia tam są jeszcze, zobacz, tam, tam, tam.
Kubusia Water. Tam są Kubusia.
Marcysia pewnie sobie wybierze Kubusia Water, wiecie. Są gdzieś, komu coś spadło.
Mi.
Tobie? Gdzie poszła?
Ja tu.
Tu są, Cysia. Tutaj masz, jakie są? Malina, truskawka, jabłko i cytryna. Które wybierasz?
Jeszcze wino dla nas.
Winogrono to jest malinka. To może być? No dobra, czy coś jeszcze chcecie?
Nie. Ja bym na trzecim miejscu bym sobie wybrała truskawkę.
Truskawkę ty byś sobie wybrała na coś miejscu, no ale tymbarka.
Albo nie, ty, tym bardziej.
No dobra, to lecimy. To sobie weźcie jeszcze chrupki, jak chcecie, tu są jakieś.
Duże tutaj.
Ty chcesz duszki, no to weź duszki, a wy?
Ja bym wybrała z Andrzą.
Ty z Andrusią jesz. No to do kasy już zmierzamy. Tak?
Albo nie, jeszcze.
Ty, no to możesz wziąć duszki, to sobie razem zjecie, czy nie? Nie? No dobra, no to idziemy.
Mogę z wami dziewczyny?
Możesz, możesz z nimi. Chodźcie, teraz idziemy zapłacić i ruszamy na plac zabaw. Co chcesz jeszcze, Marcyśka?
O, taki tak.
Ja też chcę.
Tiktaki? No to...
Ja chcę tego różowego.
No...
Jeszcze też różowego.
No, też różowe?
Ja też.
Dobra, macie. To jeszcze jedną weźcie sobie paczkę, Andrusia.
Duży.
To dwie paczki, dobra? No, jesteście tutaj.
Tak! Nawet nie spadłam.
No nie no, trzymaj się, trzymaj się, super.
A po
Ja was mam pochuć... Nie no, wyżej już nie, bo Cysia jest, wiesz? Myślę, że jesteście już wysoko.
Nie.
Nie wysoko?
Nie.
Milenka tu z boku, zobaczcie, w trójkę sobie siedzą.
A, Andzia, roz... Andzia, uważaj, bo ona spadnie. Andrusia, nie huśtaj tak wysoko. Wiesz? No. Tutaj u Andrusi jest właśnie taki park linowy dość duży. I on jest tutaj przy kopalni Ignacy w Rybniku. Jakbyście chcieli kiedyś przyjechać z rodzicami.
Dobrze, że tutaj, a nie tam na, na, na dół.
A tutaj taki mały dla maluszków. Zaraz wam pokażę, co dziewczyny sobie jeszcze wzięły. Tutaj mają takie auto. Proszę, to jest auto ze Schleicha dla koni. Nie wiem, czy wy też jesteście fanami koni, ale Andrusia jest bardzo. Tu jest przyczepka. Tutaj mamy właśnie, zobaczcie, otwieramy i jest sobie konik. Hop, i on sobie tutaj, czekajcie, ło, wyjdzie, wyjdzie. O, wychodzi i tak to tak się prezentuje. I to jest przyczepka właśnie do tego, yy, tego zestawu. O, zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy, czekajcie, tu jest od Andrusi telefon. Tam są gdzieś tiktaki, ale tutaj mamy też takiego konia, takiego, takiego z derką i kotkiem na pupce. No, tu już jest taki. Tu jest pani, która sobie może zgiąć nóżki i usiąść właśnie na tego koniczka. Co tu mamy? Oczywiście zestaw labubusiów musi być. Chyba teraz każdy jest fanem labubu. Ten mi się podoba bardzo, a wam? Później jest taki z Coca-Colą. Lubicie Coca-Colę, widzowie? Napiszcie mi w komentarzu. I taki labubus. Tutaj mamy, tu chyba dziewczyny dały chrupki. O, tu dziewczyny dały chrupki. I tutaj też są widzowie konie. Taki jest. I jakiś biały. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest torba z kapibary. A wy widzowie napiszcie nam w społeczności, czy wy coś kolekcjonujecie, albo czy coś zbieracie, co, co bardzo lubicie, co wam się podoba. Dziewczyny tutaj są koniary, labubu i chyba tyle na razie, co zbierają. O, i dziewczyny sobie jeszcze tutaj wzięły właśnie takie przeszkody do koni, zobaczcie. <laughs> Co tam się stało, co? We dwie żeście... Widzicie, we dwie skakały, by się przewróciły. Jeszcze raz? Dawajcie teraz, zobaczymy, czy skoczycie, no. No, dziewczyny tam, zobaczcie, będą biegły zaraz. Dawać, dawać! Zobaczcie, mamy konia i niby na lonży chyba jest prowadzony koń. Hop. Hop, udało się.
Brawo, tu mi!
Tu mi to jest koń od Andrusi, tak? Zobaczcie, jakie on ma...
Jeszcze prawdziwy to koń.
No dobra, zobaczcie, jakie on ma ekstra warkocze i kolorowe gumki.
I jeszcze ma tutaj takie.
Co ma jeszcze zrobione? Wow, ja tego nie widziałam.
To ma malowane.
A ty widziałaś?
No.
Ja jej pokazywałam.
Ty widziałaś. Aha, no dobra, my się zaraz zbieramy do domu, wiecie?
Nie!
Tak, bo się pakujemy i do babci jeszcze musimy ruszać.
Ja nie jadę, a ty?
Ty nie jedziesz do babci?
Nie.
A ty?
Nie.
Ty też nie jedziesz odwiedzać babci?
Nie.
Jak babcia zobaczy ten filmik.
Dobra, tu mi!
No dobra, no to jedźcie dziewczyny się bawić jeszcze chwilkę i potem wracamy do domu. No i dziewczyny już tutaj sprzątają. No, powkładaj Andrusia. No, to też jest od Andrusi, wiesz? Daj tutaj, daj Marcysiu. Daj, bo dziewczyny spakują wszystko i idziemy. Zobaczcie, jaka Marcysia jest zmęczona, pić jej się chce. A gdzie zostawiłaś buty? No to ubieraj buty i lecimy. Zobaczcie, jakie Andrusia ma stopy, bo biegała tutaj na boso. No to dzisiaj będzie kąpiel.
Widzimy się w następnym odcinku. Pa! Narka.